Co jest? Co ty tak mordę drzesz? O, super jesteś. Mam pomysł w sobie, musisz w czymś pomóc. W czym mam Ci pomóc? No chcę zostać trenerem personalnym. Trenerem personalnym. No jak się sztuczek nauczyłem. No. Ale jak... Trochę pompek, trochę pompek, trochę klasy. Ale czemu ty mi to pokazujesz? No nie bardzo po prostu chcę żebyś mi pomógł w tym, żebym został trenerem personalnym. I żeby wszyscy tutaj całej Ci pomogły. pomogła. Żebyś ty został trenerem tak, personalnym... A jaki ja będę mieć w tym. Yy, no, ja jak ja będę trenerem personalnym, to przy okazji mogę tutaj was też trenować. Tak? Trochę muszę siebie podbudować, może teraz tak super nie wyglądam, ale. Ty ale słyszysz, że ty ja ściągam? Z biegiem czasu to myślę, że coś z tego da zrobić. No. Co ty chcesz, ty o tym czyli rozumiem, że chcesz zrobić e, formę i zaangażować to w większą ilość... Dobrze. Tak, żeby was zaraz. Ja nie ja wiem, czy ty w ogóle się nadajesz na no, trenera co personalnego. Chcę no. pomagać żeby mieli sylwetkę taką wymarzoną, jaką zawsze Słuchaj, się chłopak jest. może nie ma kwalifikacji, może nie jest jakimś wielkim no. sportowcem, nie ma jakiś. Ale, może... że ogromnych sukcesów, ale po prostu o tym żeby być trenerem personalnym, zawsze y, trenowałem, patrzyłem na moich starszych kuzynów, którzy też trenują i, i też chciałbym po prostu się dobrze zbudować i pomagać innym. w tym od dziecka, tak, tak. Się... No, ja nie ja, wiem, ja bym dał szansę. Nie wiem, ja nie będę wydawać tutaj żadnej opinii. Może Karinę się zapytaj. No dobra, ale dobra. przestań tak robić w ogóle, to jest, to jest cringe. Karinka, byłaś! Boże, 15! Tak, no ale to za ile wyjdziesz? Karinka jest. dawaj tutaj, bo kolega niecierpliwy jest trochę O Karinka, bo muszę Ciebie zapytać o zdanie Jakie zdanie? Y I też poprosić Cię o pomoc, czy pomogłabyś mi w tym I czy myślisz, że się nadaje do tego, żebyś trenował personalnie i przy okazji tutaj yy, całą ekipę byśmy zmotywowali, cały skład tutaj nasz. Nasza dieta i ten tryb życia nie pozwala na to, żeby wyglądać fit, więc może to jest i dobry pomysł. No nie wiem, no to pokaż może coś, co umiesz. No pewnie, ja mogę Ruch jakiś trening zrobić. Tak, rób to zdrowie dokładnie. No to pokaż tutaj co umiesz, no. Dobra, no to co, jakiś trening tutaj mam zrobić? Taki na ładne pośladki. Na ładne pośladki. Tak. No to oczywiście, tutaj króciutka rozgrzeweczka, skip A robimy ładnie. Pach, pach, pach. Kolanka, drączek, do dobra, skipy. przez ile czasu, tak? I teraz taki krót, krótki trening pokazuję, żeby tylko na szybko wam mniej więcej to zwizualizować Czyli skipy, te I sprawy. Ta, to odbywa na rozgrzewkę później. Oczywiście wąski tutaj, wąsku bierzemy stópki, robimy przysiady, żeby. Były wow, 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 Pośladki, Bierzemy przysiady, ładne. I to to bardziej dla i tak to to coraz, coraz, szerzej, coraz szerzej, żeby tutaj szersze partie mięśni bioderek też funkcjonowały. Dobra, lecimy i. Ja mam ci pomóc, tak? To będzie. I, znaczy, nie musisz mi w tym pomagać, ale. Aby odcinek, tak? I żeby cię wypromować, to. Do... No, może no nie tak dosłownie, ale. No, dosłownie, no, dosłownie. No, dosł... no właśnie, do. możesz mi pomóc po prostu i ja też pomogę przy okazji tutaj. No, i... dosłownie, dosłownie tego chcesz i teraz udajesz debila, że nie. Ale w czym ty widzisz problem? Po prostu chcę też, nie wiem, swoje marzenie, no. Czyli nie chcesz, żebym cię nagrywał. Fajnie, by było oczywiście to też. No dobra, to ja nie, nie będę nagrywać, tak. to po prostu. to chcemy to pokazać naszym widzom no spokojnie, przecież tak? Yy, taki nie, taki nie, normalny, nie, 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 ja, nie, nie. nie. Ja, chcielibyście zobaczyć jak kamerzysta trenuje. Nie ty tylko trenuje? jak szmaczek, tylko oczywiście jakieś zdrowa żywność tutaj. Będziemy yy. sałatki, brokuły szpinak. Tak, regularne spanie, że prostu ja ja wcześniej. Spiewszysz w ogóle. Jak? no ale ja wiem, że to też by Ci pomogło na twoje samo. Poczucie by to. Aha, ten czyli ten sugerujesz, że jest gruby, tak? Nie, ja nie sugeruję, ale mówię, że ja sugeruję. Ja wiem, że Sugeruje to, co sobie by chciał zarzucić, na pewno, więc każdemu myślę, że się przyda troszeczkę troszeczkę sportu i zdrowego poczucia. No się trochę lepiej Ale Lepiej no się, Nie, ja, ja odpadam. No nie, nie Chcę, żebyś to nagrywał, rozumiesz? Chcę, żebyś to nagrywał, chcę, żebyś pokazywał moje treningi, yy, pokazywał. Mówi, że nie chcesz! No Dobra, no ale nie muszę tego mówić chyba tak dosłownie, bo mnie sam zrozumieć coś, tak? Aha, no. czyli, czyli próbujesz po prostu wyłudzić, żebym cię wypromował, tak? Nie, nie próbuję tego wyłudzić, po prostu chcę, żebyś zrobił ze mnie najlepszego trenera personalnego w Polsce, jak nie nawet na świecie. Yy, załatwię sobie na to wszystko papiery, yy, będę trenował dniami i nocami, także się uczył do tego wszystkiego i po prostu podejdę do tego profesjonalnie, no mam nadzieję, że zrozumiesz mnie, tak? Prosi cię po prostu o pomoc, no musimy coś zrobić więcej niż tylko no, na tego to wszystko i jeszcze porozmawiam z Mariuszem tutaj z wiolą i wtedy zadecydujemy. Z wiolą by się przydało. Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta. No i w dzisiejszym odcinku e, mieliśmy podglądać Mariusza i Adama z ukrytych kamer, ale no niestety, e, jak widzicie, Adam. Ja rozumiem jakieś zmiany, zdrowe życie to dobrze wpływa na organizm człowieka, co? ale no to on jest jakiś niepoważny. On mnie szarpie i mówi trenuj, trenuj! Chodź, bierze mnie, jest jakiś silnie opętany. W ogóle nie, nie rozumiem co on w ogóle ma na myśli, bo trenować to rozumiem. Można się umówić na trening, pójść na trening jakaś siłownia, coś te sprawy, ale on normalnie mnie łapie tak o on mówi do ziemi, trenuj. I nie, nie Ale powiem, nie wiem, mu coś odwaliło, mu coś, mu coś odwaliło, odwaliło strasznie. Ale jeden, wiesz dlaczego? Wiesz dlaczego, bo byłeś za nim. Samym. To nie dlatego, że ja się nie zgodziłem, bo ja tak nie uważałem, że. Ja że to byłem jest... za nim, bo uważam, że to jest dobry pomysł i warto by było ja, ja też uważam, że to jest bardzo dobry no, pomysł. Wiem, tylko to, to, to w jaki sposób on się zachowuje, zobacz, jak on się zachowuje. Mu za bardzo coś zależy. No, zależy mu, no bo. Ale ogólnie. za bardzo, no nie. To... Jak za bardzo, no, jeśli spełniasz marzenia, no to wiadomo, że komuś będzie zależało bardzo. Dobra, będziemy musieli rozwiązać jakąś tą sytuację, także i ty jesteś nowy na no ale to taki sam czerwony jaki widzisz na moim palusku Zostaw tam na dole, by być z nami na bieżąco. E, ja Adamowi nie wiem, jak to... odwala. Adamowi, Adamowi odwala i. i jest i... bardzo natarczywy i e, łazi za, za wszystkimi i każdemu każe trenować. Podjąłeś już jakąś decyzję? Decyzję w związku z czym? No w związku z tym, czy będę trenem personalnym. No, ale ty możesz być trenem personalnym, dalej? No, ale czy mi w tym pomożesz? E, podjąłem decyzję. No i co? No i podjąłem, że nie, nie pomogę ci w tym. Aha. Co no zajebiście, ja, naprawdę. Spodziewałem się tego podobnie, tym bardziej po tobie. naprawdę. Spójrz na swój brzuch, spójrz jak ty wyglądasz. W sensie kto. Sz są powiedział do mnie? A, <ścoughs> A ty do mnie powiedziałeś? Bo <ścoughs> no, oni w końcu swój zrzucił, no mówię ci całą prawdę, tak? Jeszcze raz powtórz. Jak świnia wygląda, zobacz, no już te brzuszki to są podobne, naprawdę tutaj ten. <ścoughs> Naprawdę przyda, przydałoby ci się. <laughs> Ojoj, oj, ale ci wie. No wie A co myślisz, że takimi zagrywkami co coś zyska? Nie wiem że wy, wyzywam je od grubasów? Mam, a może kupiłeś tam silnie na swoją podobiznę? A może ty. <laughs> no, <laughs> no. <laughs> Dobra, już przyjał się siedrocze, no ale prawda jest taka, że jakbyś trochę potrenował, to nic by ci się nie stało, ale w a... Nie sądziłem, że, że on jest e, w stanie się posunąć do takich tekstów. Myślałem, że rada się z tego chłopak nie mówi tak, a on cię, cię wyzywał i poszedł. No bo mu zależy na tym, ale ja mu nie pomogę w tym. Nawyzywał cię i poszedł. Ja mówię no, no, po tym tekście na pewno mu nie pomogę. <laughs> nie wiem jak wy, ale moim zdaniem Adam znacząco tutaj przesadza, bo ja nie uważam, że jestem jakiś gruby, no nie wiem. Mam normalne BMI i nie uważam, że jestem za gruby. W zasadzie to mam 2 kg do i to po prostu mnie zabolało. Poczułem się urażony. Poczułem się w pewnym stopniu urażony, bo no bo nie uważam tak. I Adam zachował się w, w tym momencie po prostu nieprofesjonalnie. Ja rozumiem, że mu zależy na tym, żeby być trenerem, ale nie powinien tak się do mnie i również nie uważam, że mam jakiś problem ze swoimi kilogramami. Bo ważę 69 kg przy wzroście 1,80 m. Także tutaj osoby, które ważą troszeczkę więcej, mogłyby przez niego wpaść w kompleksy, tak? No. że już słucham? słucham? Już bo już tak Ale mówi, czy ja mówię nieprawdę? Jak jest? Jak jest? To tylko prawda. No, A co masz mówić w tym momencie? Gram cię cukierka? Czy słucham? No co sobie słucham? No, Chciałbym słodycze, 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 jakieś tutaj warzywka, myślę, że to jest jakieś tutaj. Jak... Aha. Zerobody. Zerobody. Czyli nazywacie mnie grubasem, tak? To samo makarony. Użyło tak. ci się, no nie ukryjesz tego. Ale to, już... Aha. To, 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 to co mają pomyśleć osoby, które naprawdę są y, od... o tym? Ale i my tylko z Ciebie próbujemy w ten sposób tak zmotywować, a co do innych osób to oczywiście inaczej byśmy z nimi rozmawiali. Czyli... Najlepiej, to najlepiej to byście ich pobrzucali błotem i... Nie, bo... Nie wiedzą same, że potrzebują po prostu pomocy i że chcą same coś zrobić ze swoją sylwetką A ty tego nie widzisz, dlatego próbuję czy to jakoś w inny mm -hmm. sposób pokaże. Czyli, no nie wiem, na, no, na, nagraj mnie, nagraj mnie I tu, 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 tu uważasz, że jestem gruby, tak? Uważasz, że jestem gruby? No, ale... no tak, tak, Ale Adam, przed było... chwilą no, go wyzywałeś, teraz starasz się, nie wiem, pokazać, że ty... Po prostu chcesz, wtedy się zden zdenerwowałem te... się, ale ty też na początku mówiłeś, że on ma jednak ten no, brzuszek No masz dobry pomysł Ale masz, nie e... Ale ja, ja nie uważam, za że za jestem tobą. gruby, ja nie uważam, że jestem gruby, cały czas mnie od grubasów wyzywasz. Nie uważasz, że jestem gruby? Ale czy to jest coś takiego strasznego? Okej, okay, nawet jeżeli nie jesteś gruby, tak sądzisz, no to... Yy, Trzech tak, tak. treningi, by, byś mógł troszeczkę masy mięśniowej chociaż nabrać, tak? Dla samego, trochę dla trochę samego siebie. Trochę mięśni... Tak, do, dokładnie. Nie, no właśnie... Masz części rację, ale... ale dlatego widzisz, że próbuję ja, go nagrywać tylko. Ja, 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 mój ja mój jestem koło. trochę za nim i trochę za tobą, ale e, z tym tekstem trochę przesadziłem. No wiem, to, to chciałem troszeczkę taką grę, grę psychologiczną przeprowadzić, ale no, <grym> psychologiczną. przesadziłem to fakt, będę musiał go za to przeprosić później. Nie, zła gra psychologiczna. No ogólnie widzowie muszę wam coś powiedzieć, bo to co powiedziałem Draderzowi, to tak naprawdę to właśnie była moja zagrywka psychologiczna. No kamu się z grubą, tłustą świnią, jak no, ja w ogóle na niego nawet patrzeć nie mogę, widzicie ten bęben. Może nie wiem, y, w tamtym momencie to akurat go sobie trochę wciągnął, no ale tak naprawdę to on, ten bęben to ma straszny, no nawet większy niż chyba Lordik. I ja chcę mu pomóc po prostu, chcę mu pomóc, bo tak nie może być, tacy ludzie nie mogą chodzić po tym kraju. Karinka, Karinka, musisz mi pomóc. No bo znowu pieprze sobie słodycze i naprawdę, no wstyd ci później będzie za niego, bo miał takiego chłopaka. Pierwsza słodycze tylko, cały czas jakieś energetyki, nie energetyki, to jest przesada, naprawdę. Zobacz, zobacz. Spójrz na niego tylko. Spójrz. ten to! Widzisz, widzisz co on robi? No co, słuchaj. A patrzcie, a patrzcie jakie teraz porównanie, idealnie stanęli razem. Spójrz, to jest idealne ciało tutaj. To, pokaż, daj mi koszulkę właśnie. Widzisz? To, to jest idealne ciało, zobacz. Tylko jest wychodzony. Ja nie jest wychodzony, zobacz, to jest sześciopak. Tak, wysrzeźbiony jest właśnie, a nie wychodzony. I tutaj, te, I tutaj też kolejny, który ma posturę bardzo tutaj konkretnego byka. No pokaż, pokaż, Ty też zdejmij mi koszulkę, może co? No pokaż też zdejmij mi koszulkę. Ale nie wiem, bo się jeszcze No a w sumie tak, bo będzie wstyd tutaj. No, zobacz, ale mi się no przykro mi kalinka, ale wstyd mi jest za Twojego pokaż, pokaż chłopaka. Wstyd mi jest. Pokaż swój Też jest wstyd, jeszcze No tutaj troszeczkę można dopracować, ale będzie, będzie. Będzie rzeź, Wyglądę. Ale u mnie już jest idealnie, nie? U ciebie jest już... No idealnie, idealnie, prawie idealnie. A jak myślisz o mnie jest dobrze? Czy... Popracujemy jeszcze i będzie bajka, nie? Pracujemy i będzie bajka. No tutaj tutaj widzę najcięższą pracę, no ale... No ja też tu widzę trochę cięższą pracę, no. Ale to jest, to jest do wyrobienia, to ale jest kwestia... Ja nie uważam, e, że jestem. Bo lat. Tak, o, oczywiście, że bym zjadł. O dokładnie. Tam jeszcze ale jakieś tam te były, to cukiereczki to, to jest ja, nie, ja nie jestem otyły Ale jesteś tym co a co, wyciągnęłaś mu to z szofki, czy co? Nie, nie, przed chwilą sobie stał tutaj, żarł chipsy, pijał energołem Ale i tak, szczerze, i tak nie, nie przekonasz do tego, żeby Cię wypromować. Masz Ale żon, no dobra, to już. Dobra, to mniejsza, To już nie zależy mi na tej promocji. Zależy mi na tym, po prostu, żebyś, żeby dobiec, żebyś ty dobrze wyglądał. Do nie wierzyć. Nie, nie za, zależy mi po prostu na Twojej sylwetce i na ja Twoim lepszym samopoczuciu ty i tyle. Się. Nie wierzyć. A nie musisz mi wierzyć. no Ja będę Cię motywował, będę starał się Cię motywować i myślę, że wszyscy mi tutaj z tym pomogą. Każdy ktoś tutaj próbuje sobie coś udowodnić, Ja mogę, bo ja ładnie wyglądam. jak ktoś ciężko pracuje, to może, ja też mogę. Tak, od to można sobie zrobić taki cheat day. Tropeczka. nie, o. Nie, nie może. To nie może, a nie, ty, jest, ty byłeś przed chwilą za mną, a teraz zachowujesz jak traje. No bo już nie a, jestem. No, no, no. Ale ty to robisz dla swojego dobra. No pokaż, może też zdejmiesz koszulkę, co? Też może zdejmiesz koszulkę. A może Karina też ściągnie koszulkę, jak nie wierzysz, no. <laughs> to, co oni w tym momencie robią, powiem wam, że jest co najmniej żenujące. Eee, ćwiczą i udają wielkich sportowców, gdzie wcześniej nie udawali i po prostu próbują e, osobę, która nie jest otyła, ale może, może rzeczywiście jestem najgrubszy z nich wszystkich, e, próbują po prostu zrównać z ziemią i uważają za gorszą od siebie, gdzie nie powinni tak robić e, i dlatego tym bardziej e, oni mi nie pomagają w ogóle, żeby ewentualnie zrzucić, jeżeli mam coś do zrzucenia, to nie pomagają mi w tym, żeby zrzucić, tylko po prostu odwrotnie, zupełnie to jest odwrotny efekt, bo wyzywając osobę, która ma jakieś tam kompleksy, w ogóle w, w, w odwrotnie po drugiej stronę działają, także na mnie to jest totalna żenuła. Zresztą zaraz wam pokażę co, co robią, bo to jest totalny kabaret. Nie poddajemy się Karinka, nie poddajemy się! Proszę zobacz jak dobrze ładnie robi Proszę naśladować. Siód, szód tutaj. Ja ale ale rozkroki, wykroki, kroki, rozkroki wy roz A ty co, co tutaj właśnie chcesz to jest? My tutaj kanał swój sportowy ale, zakładamy. My tutaj Słucham? swój kanał sportowy zakładamy I nic, nie, ma, nie ma tutaj miejsca dla takich grubasów jak ty, rozumiesz? bo ty jesteś spasiony nie ma i nic nie umiesz I dobra, muszę wyłączyć umiemy... kamerę Przepraszam was bardzo, ale a my musiałem my przerwać my nagrywanie my Tak, tam my my maczugi są jakieś energie Maczugi ci, ci zostały jeszcze Patonika sobie zje trzy chrupeczki A nie nam tu przeszkadzasz poważnym ludziom Ja lubię ale macie problem z tym, że ja lubię jeść? Ale tylko to ci do szczęścia zostało tylko problem z tym, że my sobie trenujemy? Nie, nie mam problemu Nie chcę wypaść z toku Właśnie, dalej, tutaj teraz musimy, to, dalej. Na to musimy dalej leczyć. Nie mam problemu, mam problem po prostu w tym, że no. mnie obrażacie, no. bo ja no. was no. nie obrażam dobra, dobra, dobra. Okay. Jest te maczugi jak jadłeś, teraz nagrywamy no. odcinek A to trzeba stać na, mapie, na macie czy nie trzeba? Teraz możemy na macie, teraz możemy na macie porobić To te połóżcie te, te, te się te macie, Porobię jakieś może pompeczki, zaczniemy dobra Na rozgrzewkę jeszcze Dobra, albo wypadaj nóżek do tyłu, tak o Pach, pak, pach, pach, pach. Ale dobra, to tutaj lecimy dalej. Teraz pajacyki z powrotem, pajacyki. żeby się jeszcze No, wy jesteście pajacami. No, nie musicie już pajacyków robić. Nie, ja tak nie mogę. Ja tak nie mogę z wami nagrywać. Nie, ja tak nie mogę. Albo przestaniesz nam przeszkadzać, zajmiesz się sobą, albo nie nagramy tego. Sam nie chcesz brać z nami udziału. i Jeszcze przesadzasz. Nie chcę, bo mnie obrażacie. Ale my ci nie obrażamy. I co? I tak cię to zabolało, ci że musisz jakaś... prawda i tyle. Że jestem otyły, tak? Tak, mówimy ci prawdę Przerwamy. i tyle. jest nawet właśnie, nawet ci... No, człowiek przyszedł już świniaczek, Zobacz jak ja wyglądam, zobacz jak my się zajeżdżamy I pracujemy na to, żeby Nawet świnia Żeby przyszło. wyglądać jakoś, a ty? Dobra, a znalazłeś szczęście tylko w pieprzaniu, jedzeniu i chrapaniu Także wracaj skąd przyszedłeś i nam nie przeszkadzać. Ale się też machało nie nie? Ale odmarliście kawał do biegu, bo to ja nie że kolor Nie, właśnie nie miałem Ale potem już trzeba zjeść Musz na siebie, jak ty wyglądasz. Coś na myśli. Jesteś otyły. Przybrało ci się milion kilogramów. No już to mówisz, już któryś raz. No. no tak, dlatego wolałabym, żebyś to zmienił. Ale nie chcesz tego zmienić. Ale jeżeli tego nie zmienisz, no ja nie chcę być ktoś, kto po prostu... No tak, A że co? Tak się prezentuje i tak wygląda, ale ja tak o siebie nie dba. A że co? Że nie stwierdzono być, bo... No jeżeli się nie zmienisz i nie, nie sprawisz, żeby... Ale że co? Adam, Ci tak powiedział, czy co? Wszyscy tak stwierdziliśmy. Aha, wszyscy uh -huh. stwierdziliście, że jestem o tyłu i że ty za mną zerwiesz, jeżeli... Aha, no odejdź stąd. no ale no to obiecasz mi coś, czy nie? Nie, nie obiecam ci, odejdź. Okay. Jesteś bezczelna, nie? I co zadowolony jesteś z siebie? Adam to, co Karina zrobiła, też yy, uważasz, że to jest normalne? Że więc wyzywała i powiedziała, że ze mną zerwie, jeżeli yy, nie schudnę, to uważacie, że no, to, to wszystko jest normalne? No przeszkadza po prostu też, że, że masz brzuszek, że po prostu zacząłeś się tego tak odżywiać, się odżywia teraz i tyle. No właśnie, kończę. To były żarty. Nie tam. To nie były żadne bo naprawdę ma brzuszek i potrzebny jest mu trening, I tyle. To no. jest wystarczająco. No. Może rano wstaniesz, pełen ja ci powiesz, idę biegać, tak. zrobię coś więcej w swoim życiu. W dupę sobie to jabłko wsadźcie, kurwa. Widzisz, to jest ref. on złapał, ty byś nie złapał, jakby ktoś się tak rzucił, bo ty masz wiotkie łapy, ty nie umiesz nawet jabłka złapać. Dobra, już nie przesadzajcie, to. nie gadajcie mu tak, bo sobie serio coś zrobię jeszcze. się z tym przemyśl i zobaczymy co na drugi dzień będzie. Tyle. Aha, czyli nadal uważacie, że to, co mówicie na mój temat, to jest czysta prawda, tak? Że jestem otyły i że przyda mi się schudnięcie. To, że wy, ty drewniarz, wyglądasz jak przecinak i ważysz 52 kg w porywach do 53. Ty, Mariusz, ile ważysz? 60, 64 kg przy wzroście 1,87 m? To Ale w ogóle ty nie wiesz, ile ja ważę, to czemu mówisz. No bo wiem, ile ważysz, bo no. się no. ważyłeś ostatnio wtedy, jak robiliśmy. Kiedy w dom... 4 Cztery miesiące temu. No 4 miesi miesiące, miesiące, temu, temu 52 jak... 3, 53 kilo, no to co ty w ogóle jak będziesz mi mówić? Było na filmie nagrane ile. Tak, tak? no no, to... no i kiedy to było 4 miesiące. No tam. i co, 50... 54 kilo i uważasz, że to jest normalna waga? Tak ja? Proszę podać mi wagę. To jest niedowaga, odpowiedziawszy. No trzeba by było przebrać trochę na masie, to jest waga, ale ja jest z tym dobrze. Ale po prostu wie, że to jest złe i że po prostu chce coś z tym zrobić. Mariusz wygląda jakby go. Z, y, już nie powiem skąd wypuścili. Ciebie też jakby głodowali. Głodują no, no, nas tu jest źle, w ogóle tragedia, załamani. No tak, ogóle, tak, tak, się zachowujecie. Nie jest w tym domu, no normalnie nie mamy co jeść. Zobaczcie w ogóle, co tu się odpieprza, bo Karina w ogóle na przykład poza kamerą no, mówi mi takie rzeczy, że mam schudnąć inaczej ze mną zerwie, a jak wezmę kamerę i zaraz pójdę do niej, zaraz zobaczycie jaka będzie jej wersja, także no, no nie wiem no. dla mnie to jest szanujące Kalina, e, co chciałabyś powiedzieć e, widzom, mam dobrą wagę czy nie? No taką optymalną mi się wydaje. Optymalną, tak? Jak na twój wzrost, to jest ok. Jest okej, okay, tak? Mm -hmm. A co mówiłaś do mnie w kuchni? No, bo Adam mnie namówił, że on tak powiedziała. Że słucham? No, namówił mnie tak, żeby ten swój kanał otworzyć sportowy, tak? Żeby zostać scenerem. Ale nie było kamery wtedy włączonej. W sensie powiedziałaś do mnie coś, co, co powiedziałaś. Dlaczego to powiedziałaś? No, bo nie już, no. Kłamiesz? Nie kłamie. To mam normalną wagę, czy nie mam normalnej wagi? Normalną masz. Z czego się cieszysz? No nie, nie wiem, co się tak bawi. No, bo to kiedy? Ty też mi komplementami cały czas z rękawami nie sypisz, także, no. I dlatego chcesz ze mną zerwać, bo, bo uważasz, że jestem za gruby? To miało być motywujące dla Ciebie, a poza tym Anna będzie tego namówił, bo powiedział, że jak będzie już tym trenerem, to wtedy będziemy trenować za darmo. A wiesz, że takie usługi są bardzo drogie. Ihm, dlatego ryzykujesz własnym związkiem, żeby e, mieć... E, z... E... Przestań, już tak nie przeżywaj. No. Nie, nie było dla żartów. Bo, bo myślałaś, że kamera nie jest złączona, podeszłaś do mnie i zaczęłaś mówić, więc to nie było dla żartów. Nie było. Dobrze, nie, drąż tematu, matu, nic się nie stało, wagę masz normalną. I tak wiem, że takim uważasz. <słuch> nie wiem, wam powiem, wam, że nie mam ochoty w ogóle z nimi przebywać. Ja schudnę. Znaczy ja sam będę sobie ćwiczył po prostu. Jeżeli uważam, że jestem za gruby, to po prostu schudnę, ale nie będę robić tego na pewno dla nich. Tylko zrobię to sam dla siebie. Powiem Wam, że wpływ osób przeciw na Twoje samopoczucie jest naprawdę znaczący. Tak naprawdę potrafią mi zepsuć nastrój, i zdemotywować i po prostu obniżyć moją samą cenę maksymalnie jak się tylko da. I są jeszcze z tego zadowoleni, także... No cóż, no ja nie uważam, że jestem jakiś mega gruby. No zresztą sami możecie zobaczyć, że... No, no raczej, raczej nie, no, jak nawet op opnę to no, może troszeczkę, no ale... To nie jest tak, że jakoś mega gruby jestem. Może troszeczkę brzuszek mam rzeczywiście, ale. Są naprawdę ludzie grubsi ode mnie. Jak, jak takie osoby muszą się poczuć w y, aktualnym społeczeństwie? To jest naprawdę zgorszenie takich osób i obrzucenie im błotem. I skoro ja jestem obrzucany błotem przez nich, to jak y, muszą poczuć się osoby, które naprawdę mają y, nadwagę? To jest bezczelne, po prostu jest bezczelne. Y, to jest temat, którego nie powinni się poruszać publicznie, no ale został poruszony, więc nie wiem, zakończę po prostu ten odcinek. Jest jej po prostu przykro. Jest jej po prostu przykro, ja zrzucę te, tych nadmiar kilogramów ale, ale mimo wszystko jest mi po prostu przykra. Do zobaczenia.